Ulica Pocztowa w Tułowicach zmieni się nie do poznania. Odcinek od głównej drogi 405 aż do pałacu przechodzi gruntowną przebudowę.
Przy okazji tu ze swoich środków chcemy infrastrukturę tutaj poprawić kanalizacyjną, bo niedawno tutaj na tej ulicy też była poważna awaria i prosi się naturalnie, żeby pierw zrobić tą infrastrukturę wewnątrz, a dopiero góra zwieńczeniem tego wszystkiego i cieszę się, że ta inwestycja będzie robiona. Będą tutaj przy okazji dwa przejścia dla pieszych. Jedno będzie tutaj przy wlotówce, a drugie będzie przed wejściem do pałacu.
Samorząd na tą inwestycję pozyskał spore dofinansowanie. Koszt inwestycji to ponad 600 tysięcy złotych. Kwota dofinansowania wyniesie blisko 430 tysięcy złotych. Długość odcinka do przebudowy to około 150 metrów bieżących. Droga prowadzi do zespołu pałacowo-parkowego w Tułowicach. Zostanie wykonana z kostki granitowej i brukowej. Będzie zarazem przedłużeniem ulicy Szkolnej.
Proszę pamiętać, że równolegle tutaj zaczną się prace wokół pałacu. Środki starostwa tutaj przy szkole też są bardzo duże na inwestycje przy pałacu, wewnątrz ogrodów, jak i tutaj infrastruktury, ogrodzenia będą wymieniane. Myślę, że to fajne takie naturalne miejsce spaceru dla mieszkańców, a również dla tych, którzy przyjeżdżają z zewnątrz i jest co i będzie co pokazywać w Tułowicach.
Prace przy przebudowie ulicy Pocztowej mają potrwać od 3 do 4 miesięcy. Samorząd oraz inwestor za wszelkie utrudnienia przepraszają.